Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta z Palionowa i są dzisiaj ze mną, jest tutaj dwóch chłopaków, patrzcie, jest Tościk, Szczypson, Kosmita.
Siemano, siemano, witam bardzo serdecznie. Uhu! Witam, witam.
Jest też pan policjant, Neonek, porządku pilnuje.
O, witam bardzo serdecznie, pan policjant się melduje.
Moi drodzy, dzisiaj pokażę wam, co się stało na serwerze, bo jest po prostu dramat.
<laughs>
To, co się ostatnio dzieje, moi drodzy, no wtargnął się chyba Herobrine po prostu na ten serwer, patrzcie. Cały czas uderza piorun w tamten portal, co możecie zobaczyć na kanale od Szczypsona. I też wbijajcie do Neonka, bo tam też są super filmy, moi drodzy, i są filmy codziennie, więc wbijajcie do chłopaków.
A, dziękuję, dziękuję.
Moi drodzy, dzisiaj idziemy do mnie do domku, ponieważ ja wam muszę coś pokazać, co się pojawiło u mnie w bazie. Chodźcie tutaj, chodź tutaj, panie policjancie.
No, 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 pokazuj, pokazuj, no chodź.
Po porządku, pilnuję.
No, musiał odpalić tą melodię.
Zobaczcie, tutaj się coś pojawiło, Boże Święty, tutaj Herobrine.
Co to jest?
Zadanie ma w skrzynce, ale w skrzynce właśnie nic nie ma, ale patrzcie, tutaj jest to zadanie, patrzcie, idź do sekretnej kopalni Kosmity.
Czyli to jednak Herobrine jest. No nie, wlazł do mojego statku.
Czy ty masz jakąś sekretną kopalnię, o której my nie wiemy?
No mam, mam. Przecież tam w poprzednim odcinku...
Ale to chyba byliśmy już tam, tak.
No byliśmy tam, bo
No, ja cię tam zabiłem.
Jezus, to na pewno chodzi o to.
<laughs>
aresztował nas tam.
Boże Święty, dobra, no to musimy tam iść.
Aresztował, o nie, no i co? I teraz tam musimy iść?
O nie, i teraz ja cię...
Nie.
Ale ja bym się na twoim miejscu Szczypson bał trochę, że ten gościu ci pochodził po domku.
No bo to oznacza, że on jest u mnie na chacie.
No.
No.
Tak, no tutaj wam jeszcze pokażę ten portal z bliska, kto jeszcze go nie widział, jeszcze tam przyjdzie.
Ja nie mogę.
Boże, widzicie, cały czas tam pioruny walą. No po prostu nie wiem, co tutaj się dzieje, jest noc, może to przez to, chociaż nie, no to jest niesamowite, że akurat w ten portal. No chłopacy, co o tym myślicie? Czy wy się teraz boicie,
Ja myślę,
No nie wiem,
bo ja nie wiem, co ja mam
że to jest straszne, to jest
dla mnie to jest
robić już.
chore.
przerażające.
Ja pitole.
Ja to naprawdę już nie wiem, co my mamy zrobić, żeby się pozbyć Herobrine'a. Ja nie wiem, czy to przez to, że on zginął teraz na Wojanowicach, czy nie wiem, no nie mam pojęcia, dlaczego on teraz akurat na ten serwer przeszedł, patrzcie.
Każdy piorun w portal, patrzcie, każdy w piorun. Ja! To jest straszne.
Wszystko w ten portal, no Jezus, akurat tu przyszliśmy, ja nie wiem, co tutaj się dzieje, naprawdę, patrzcie.
No bo im jesteśmy bliżej, tym częściej on uderza.
Te nietoperzyki.
No i masakra, rzeczywiście tak jest.
Boże święty, ale to jest prawda, no. Nie, dobra, wiecie co, chodźmy do tej kopalni, nie, chodźmy do tej kopalni, naprawdę.
Nie, nie, odchodzimy, odchodzimy.
I tam będziemy musieli szukać tej wskazówki, no to, co musimy zrobić, kolejne zadanie, no bo naprawdę my nie mamy na nic wpływu, nie chcemy, żeby Palionowo zostało zniszczone przez Herobrine'a, moi drodzy.
Już jest coraz mroczniej na tym Palionowie jest, to jest masakra dla mnie.
Tak, jest coraz gorzej.
Masakra, to jest strasznie, to jest... Ten portal to w ogóle jest jakimś hitem.
Ale ja mam taką myśl, że to może z tobą on, kosmito, przyleciał na nasz świat.
No nie no, ja mam nadzieję, że nie, mam nadzieję, że nie.
Herobrine. Bo patrz, akurat jak ty się pojawiłeś, no chwilę po tobie przyszedł Herobrine, to jest kurczę podejrzane.
Poza tym ja już tu troszkę jestem. Ja wiem, bo ja tym moim statkiem mogę latać tak jakby w nadprzestrzeń lecieć, czyli po prostu ja mogę nim tak bardzo szybko latać i może otworzyłem jakieś przejście, lądując tutaj.
Wiesz co? Nie, nie, nie. Ja ci powiem, ja muszę teraz dla bezpieczeństwa przeszukać twój cały statek, czy tutaj nie ma jakichś śladów Herobrine'a, bo to jest naprawdę dziwne, no.
No nie, zepsuł mi drzwi, <laughs> zepsuł mi drzwi.
Tutaj nic nie ma. Tutaj, no tutaj nic nie ma, jak żadnych poszlak, ale w skrzynkach nie, no też mi się nie wydaje. A to co to za zbroja? Co to za zbroje?
Co jest? Która? No to są moje zbroje.
Te dwie?
Moje zbroje.
Nie są jakieś Herobrine'owe?
Nie, nie.
Podejrzane?
On mówi, żeby wejść do kopalni, chłopaki. Do kopalni!
Nie jest tam, dobra.
Dobra, zróbmy nasze zadanie, które dostaliśmy.
Chodźcie!
No mam nadzieję, że to nie będzie nic złego. O, bo się naprawdę zaczynam bać. Odpal tam tę sekretną kopalnię, chodźcie, moi drodzy. Tego, kogo jeszcze nie ma. Tościk.
Idziemy, ale naprawdę tutaj powolutku trzeba iść, bo ja nie wiem, co na nas czeka, naprawdę. Zobaczcie, jesteśmy tylko tutaj.
A dobra, wystraszyłem się tylko.
Ej, co za tabliczki?
<laughs> O nie, znowu z tą minką.
Tabliczka z czerwoną mordą.
Te cztery minki, co były na tym.
To jest znowu ta twarz, nie! To jest...
To będzie masakra, chłopaki.
Musimy chyba podążać za takimi.
Dobra.
Dobra, szukajcie następnej takiej.
Lecimy. Koniecznie.
Nie, no tutaj nie ma chyba, poczekajcie.
O, przeskakujemy! O, nad wodą, dobra.
Poczekajcie, ja pójdę w drugą stronę, może to z drugiej.
Dobra.
Ej, u mnie jest tabliczka, chodźcie do mnie, chodźcie w moją stronę, tak, jest u mnie,
Jest, jest? Dobra, lecimy, lecimy, lecimy.
Szybko do Davika.
chodźcie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Zjedźcie sobie, bądźcie na jedzenie, bo teraz naprawdę może czekać nas walka. Okej, macie jakieś pochodnie? Jesteście w stanie tutaj postawiać pochodnie? Bo ja
Ja mam, no.
Tak, ja też mam, no.
niestety nie mam. Okej, patrzcie, tu jest następna tabliczka, dobra.
Kolejna, trzecia już.
Patrzcie, tutaj prowadzi następna, o, poczekajcie, musimy pokonać te potwory.
Czwarta, o nie, szkielety.
Zróbmy to bardzo szybko. Dobra, udało się. Ej, patrzcie, tam coś jest!
Co tam jest?
Jest jakieś
O, co tu jest też?
Tu jest tabliczka, ale tu!
pomieszczenie jest, poczekajcie. Co to jest? Czy to jakaś dziura? Co tu pisze?
Każdy z was losuje jabłko.
Nie.
Ten, kto otrzyma złote, wychodzi do mojego świata.
Wchodzi.
Wchodzi, no.
Co? Ale to, co?
Czyli musimy wejść do portalu, to będziemy losować, kto wchodzi do portalu?
Nie! Jeden z nas będzie musiał wejść do świata Herobrine'a. W ogóle, ale ma strzały.
Dobra, chłopaki.
Nie!
Ja się chcę spytać, w jakiej kolejności tam wchodzimy. Bo chyba to musimy zrobić, skoro to tak nam kazał.
Mogę pierwszy, chłopaki, nie ma sprawy, nie ma sprawy. Mogę pójść pierwszy.
Ta, na pewno jesteś pewien?
Tak, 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 ja już na pewniaczka losuję sobie coś.
Dobra, ciekawe, co wylosuję, masakra, mam nadzieję, że... I co?
Co tam pisałem na tabliczce? Co pisałem na tabliczce?
Ten, kto otrzyma złote.
Ten, kto otrzyma złote jabłko, wchodzi do mojego świata.
Wiesz co, może niech najpierw każdy z nas zalosuje, a później się dowiemy, kto.
To jest chyba jakieś oszustwo. Dobra, nie no, chodźcie chłopaki, losujcie, losujcie.
Nie. Dobra, teraz, dobra, ja
Wchodź, deyv drugi, wchodź drugi.
Nie no, losujcie, losujcie, nie ma sprawy.
wchodzę, Czekaj.
Jak?
Okej, okej, no, wypuść, wypuść, wypuść.
Dobra, ja wchodzę.
Teraz ty, teraz ty.
O nie, ja nie wiem, który mam wybrać. Zamknijcie mnie, bo trzeba zamykać. Uff, nie wiem, które wyście otworzyli w ogóle. Kliknę może to? O nie, postawiłem pochodnie. Okej. Możecie mnie wypuścić?
A to trzeba do ręki wziąć? To trzeba do ręki wziąć?
No, do ręki.
Tak.
Ja mam normalne.
A...
<gasps> Ty masz marchewkę?
No, marchewkę wylosowałem, tam marchewkę wylosowałem.
Aha. To nie wiem, o co chodzi. Może...
No, a było, że złote jabłko, więc chyba nikt tam nie musi z nas wchodzić. No to super, chłopaki, cieszę się bardzo, że nikt z nas nie musi tam wchodzić do tego, no.
Dziwne, ale było napisane, że ma być złote jabłko.
Co masz w ręce?
Co?
Ej,
Masz złote...
Co ty?
nie, nie, nie,
Masz...
Co ty masz?
nie, nie, a, dobra, dobra, chłopaki,
To ty masz złote jabłko!
Co ty masz w ręce?
przyznaję się, dobra, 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 wylosowałem złote jabłko, niech wam będzie, kurde. A, ja tam nie chcę wchodzić.
O nie, to oznacza, że...
Idziesz do tego świata.
O nie,
Nie.
<laughs>
chłopaki!
Pan policjant, który porządku pilnuje cały dzień. Zabraknie go na naszym Palionowie.
Dobra.
To może go...
Nie, musimy cię przygotować na tą podróż.
Przygotujmy go, no.
Nie, ale że akurat ty.
No ja już mam najlepszą zbroję, najlepszy miecz, chłopaki, ja se tam dam radę, no jestem policjantem, tak, no.
Nie, nie, ty potrzebujesz dostać od nas super rzeczy teraz.
Ale my w ogóle nie wiemy, czy to jest bezpieczne.
Nie, ale dlaczego w ogóle? Dlaczego? Co?
Ale musimy się go słuchać, musimy wykonywać jego polecenia, chłopaki.
Ej, to... No przecież to jest Herobrine, wiesz, co on jest w stanie zrobić z naszym światem, jak się go nie będziemy słuchać?
Dobra, ja się poświęcę. Jestem policjantem i muszę pilnować porządku i tam bezpieczeństwa mieszkańców.
Właśnie, no też zadanie policjanta, no właśnie, też musisz sprawdzić, dlaczego tak się dzieje, no. Jesteś policjantem.
Ale mi jest przykro, chłopaki, bo ja nie wiem, wydaje mi się, że to jest bardzo niebezpieczne.
Ale nie, dobra. Nie, chodźcie do wioski, chodźcie do wioski.
O, nie mogę wyjść tutaj, kurczę. Dobra.
Czemu mi rozwaliłeś dom?
Chodźcie do wioski, chłopaki, chodźcie, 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 chłopacy, do wioski.
<laughs>
Musimy uzgodnić parę rzeczy, chodźmy najpierw pod ten portal. No ja nie wiem, jak my to zrobimy, Boże, ale to się tam wybierzesz jutro na pewno.
No.
Na pewno nie dzisiaj, bo nie
No.
Znowu, za każdym razem jak jesteśmy na zewnątrz, to on strzela.
jesteś jeszcze gotowy. Nie. Ale dlaczego? Ale dlaczego tak się dzieje w ogóle? Zobaczcie, no.
Bo on reaguje na to, jak my jesteśmy blisko niego.
Ale to znowu jak podejdziemy bliżej, to on znowu tak...
No, on coraz częściej strzela, jak się staje koło niego.
No, nie.
On się aktywuje tak jakby wtedy.
Boże, ale to jest jakiś dramat, naprawdę. Patrzcie, jak to jest w ogóle wielkie. No ja nie wiem, co my mamy teraz zrobić. To się całe pali, ja nie wiem, ja się tak boję.
O, widzisz? Widzisz, rozpędza się.
Nie, dobra. Nie, chodźcie, chodźcie do mojego domku. Ja ci, panie policjancie, dam super rzecz, która ci na pewno pomoże tam, w drugim świecie.
Dobra. Mam nadzieję, ja tam będę musiał przeżyć jakoś.
Tak, tak, dam ci właśnie takie rzeczy do przeżycia. O Boże, no naprawdę, nie wiem, co my teraz zrobimy bez pana policjanta, ja nie wiem, jak to będzie wyglądać w ogóle wszystko.
Czy co, jutro tak naprawdę już tam będę, nie? Jutro tam będą przygody z tamtego miejsca.
Tak.
No zobaczymy, czy tam przeżyję.
Nie, Boże. Ale jak my sobie poradzimy?
Zostaw sobie to złote jabłko, może ono ci się przydać.
No, zostawię, nawet mam koksa w ekwipunku jednego.
Właśnie, właśnie.
O.
Dobra, chodźcie do mnie na chatkę. No, ja ci dam na pewno jakieś super przedmioty, poczekaj, muszę zajrzeć w głąb moich pięknych skrzynek, czy tam znajdują się jakieś takie przedmioty, które ci mogą pomóc. No na pewno tam będzie bardzo ciemno, więc ja ci zrobię masę pochodni, poczekaj. To ci będzie na pewno, to ci się bardzo przyda, trzymaj staka, o nie, dałem kosmicie.
O.
<laughs> Proszę bardzo.
Dzięki, dzięki.
Czekaj, coś do jedzenia, ja wiem, czy możesz przekupić, tym przekupić tamte potwory. To jest twój taki, takie do handlowania z potworami.
Stary. Ode mnie masz 16 pereł, Ender.
O, dziękuję bardzo. To już mam tak naprawdę dwa staki perełek.
One też mogą ci się przydać do ucieczki.
Właśnie, no to też ci się może przydać. Poczekaj, ja bym ci jeszcze może jakieś jedzenie dał takie. Dobra, dam ci połowę.
O, jedzenie by się przydało.
Dobra, dam ci 20 schabów. Ale to jest...
O, dziękuję bardzo.
Tam ci 18 chlebków ci dam.
Ja nie wiem. Ja nie wiem, jak my to mamy zrobić, a może jakoś się da ulepszyć twoją zbroję? Może coś się da lepiej zrobić?
Ja mam Protection 4, Unbreaking 3 wszędzie, więc tutaj nie wiem, co to będzie.
No nie, to wszędzie ma najlepiej, wszędzie ma najlepiej.
Kurde, no to nie wiem, co by ci jeszcze tutaj można by było dać. Nie wiem, bo tutaj... A masz łuk najlepszy z gierki? Najlepszy łuk, jaki masz?
Tak, mam najlepszy łuk, <laughs> jaki się da tak naprawdę.
A ile masz strzał?
Flame Infinity, Power 5, tylko mam Infinity, więc ta ilość strzału to mi tam nie robi.
Masz... Aha, aha, no to dobra. No to ja nie wiem, moi drodzy, co my w tym momencie będziemy musieli zrobić tutaj na serwerze, no.
No, policjant zawsze przygotowany do akcji, więc mi nawet nie musicie, chłopaki, wiecie, tutaj.
No ale wiesz, ale no ty pójdziesz do innego świata i co my wtedy zrobimy w naszym, gdy nie będzie policjanta? Kto będzie pilnował porządku wtedy?
Będziesz musiał nas informować. Wiem, chłopaki, bo nie wiem, czy będziemy w stanie się komunikować między tym światem, więc może dobrze jakby wziął książkę i zapisałby wszystkie notatki, to może jakbyśmy, jeśli nie uda,
O, no, no, no.
Okej, dobra. Zróbmy
jeśli nie będziemy mogli,
A nawet wam, chłopaki.
książkę. Masz książkę?
Masz?
Albo to w sumie nie, bo z donatorami to
Zróbmy książkę.
Dobra, no to zróbmy nową książkę.
Zróbmy książkę, zróbmy książkę.
Ale trzeba, czekaj, bo trzeba mieć atrament do niej. Macie atrament? Atrament pióro trzeba mieć.
O nie, nie mam, ale... Kurczę. Pióro się znajdzie szybko, ale atrament?
Poczekaj, atrament. Nie, ja mam, dobra, mam torba z atramentem, okej.
O.
I teraz potrzebujemy pióro. Macie może piórko jedno, bo ja tutaj nie jestem pewien, czy mam w mojej... Nie, mam, dobra, mam pióro.
Ja nie mam.
I teraz książkę tylko potrzebujemy. A książkę...
Książek mam w chacie dużo, w razie czego.
Dobra, to chodźmy do ciebie, dobra, to chodźmy do ciebie, bo ja tutaj nie widzę żadnych u mnie książeczek.
Dobra.
Takich a nie, mam, dobra, mam książki, dobra, dobra, dobra.
O, dobra, no to gitówka.
Czyli dajemy książkę, tak.
Chodź tutaj, chodź tu Neon, bo nie możemy się rozdzielać teraz, jak są takie akcje na serwerze.
Okej. Jest książka z piórem, dobra. Co piszemy w książce z piórem?
Daj mi tę książkę jeszcze na chwilę.
Trzymaj.
Dobra. Ja bym poszedł teraz do kowadła jakiegoś twojego. Masz tu gdzieś kowadło, czy tylko tam przy tych posągach?
Tak, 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 mam kowadło w posągach.
O, tu jest też.
Albo tutaj też, no.
Nazwiemy to notatnik. Notatnik. Jak go nazwać?
Nie wiem, może przetrwania. Może jakiś taki... Nie wiem, trzeba jakąś taką nazwę wymyśleć, żeby to naprawdę...
Notatnik policyjny?
Notatnik policyjny. O, to jest świetna nazwa, na pewno nasz policjant. No bardzo ci się to, panie
Dobra.
O.
To będzie notatnik policyjny.
policjancie, przyda.
Super, dziękuję chłopaki wam bardzo.
I teraz tam?
Wręczam go tutaj.
Tak.
Wręczam go.
I musisz wszystkie rzeczy, jakie tam zauważysz, musisz zapisywać w tym notatniku.
Proszę bardzo. To właśnie.
Musimy mieć dowód, że Herobrine dostał się, no musimy wszystko wiedzieć o jego miejscówce, o jego kryjówce, o jego domku.
Tak zrobię, tak zrobię.
No bo no tak naprawdę wtedy będziemy mogli tam atakować i go zniszczyć tak naprawdę, od tak naprawdę serca tego Herobrine'a.
Bo w sumie to nie wiemy, czy będziemy w stanie się stamtąd wyciągnąć. Nie wiemy, czy jest droga powrotna.
No właśnie, też, to jest właśnie też problem.
O, tak się stanie. W razie czego to moi widzowie będą mieli nagrane, co tam się będzie działo, to ci wam wszystko powiedzą na pewno. Się tylko ich
No właśnie.
Dobrze.
spytacie, to oni wam powiedzą, więc oni będą widzieli.
Dobra, a ja, moi drodzy, w tym momencie będę kończył ten materiał. I no naprawdę nie wiem, co mamy teraz robić, no teraz wiecie, no musimy zacząć walczyć z Herobrine'em, moi drodzy, musimy stoczyć mu czoła i nie możemy się tym bardziej poddawać teraz.
O.
No i w następnym odcinku na kanale od Neona, on się tepie do tamtego świata pewnie, więc wbijajcie do niego i wbijajcie również na kanał Tościka Szczypsona. No i widzimy się w następnych materiałach. Elo!
Elo.
Hejas!